Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj zaczynamy powoli ciąć. Zobaczymy pszenżyta. Zobaczymy, jak to będzie, czy będzie suche, czy nie będzie. Właśnie przyczepę będziemy wyciągać. Tata to oprząta, bo żeśmy nie zdążyli. Ja już co swoje to zrobiłem. I zobaczymy, czy będzie suche. Jak będzie, to będziemy kosić. Jeśli nie, no to nie będziemy, no. Wiadomo. Nic na siłę. I tak jest lipiec. A którym to wam powiem dokładnie za chwilę. No i palimy, podjeżdżamy na razie ruskiem. Olej jest, jest. Ale wam powiem, że przeszło trzydzieści pięć chyba. Wam powiem, upalnie. Palimy, jedziemy po przyczepę i będziemy wsypywać. Dobra. Jedzie. Mówię, nic wam nie będę kombajnu nagrywać, bo nie mogę. To wam nagram. Nagram co mogę, no. A zobaczymy, czy będziemy ciąć, czy nie. Czy będzie suche. Kuzyn będzie, to może jak zdąży, to coś nagra, zobaczymy. Wjeżdżamy pod nowy nabytek. Szczelna. Na razie to tym, a jak będziemy w razie wszystko ciąć, to tego. To pożyczy się jakąś przyczepę od sąsiadów, ale zobaczymy. Nic nie nagrałem, miałem nagrać z tego. Yy, jak to zboża wyglądają, no i niestety no nie zdążył. Ale nagram wam teraz. Co i jak. A. Trzeba bardziej skręcić.
Bolec jedzie.
Bolec już daję. Szukam, szukam, bolca, bolca, bolca. Dobra, bolec je. Na dole. Innego nie ma. Jeszcze?
Dobra, i, i jak siedzi, tak?
No dobra, to może szczera dać. No, na razie nie. Zobaczymy. O, ona nie jest do końca posprzątana. By trzeba powymietać. Jeszcze. Żeśmy zapomnieli, że ono siano woziła.
Kurna, na styki tak. Dobra, widzimy się za chwilę. No i podpinamy sześćdziesiątkę, tutaj trzeba zamknąć, bo będziemy jednak ciąć, bo sprawdzaliśmy wilgociomierzem, ma trzynaście procent, więc można golić, bo jest suche. Na razie tu zamknę. Jedziemy po przyczepę do, do sąsiada, żeby... A kur... A nie wiem, dzierżawę może jutro będziemy ciąć, czy jak tam, zobaczymy. Palimy sześćdziesiąt, dziadek będzie tamtym podjeżdżał. Ja to tym. I robota idzie, jak mówią. Trzeba dach otworzyć może. O, długo nie stojał to łopat tur. Dobra. Dobra, widzimy się za chwilę, bo ciężko. Jedziemy! Nie ma klimy, ale klimat jest! Cztery i pół tonówkę prowadzę za sobą. Mamy trzy i pół i cztery i pół, to powinno starczyć. Głośno gadam, bo ciągnik głośny, to mnie pewnie licho będzie słychać. A jeszcze chyba zbiornika nie było. Zobaczymy, jak to będzie sypać. Czy będzie szóstka z przodu, czy nie? Trzy i pół tonówka prawie pełna. Tyle zboża. No i suche. Czuć nawet w ręcach, że ono suche je, o. Że się o, przesypuje i się kurzy za kombajnem jak... No zbiornik jest już. I będziemy powoli zwalać. A dalej będzie tamtą sypał. Zaraz wam pokażę, gdzie będziemy sypywać. U, dziadek nie zapiął tych, ale burtów nie wygięło chyba. Nie wybrzuszyły się. Może troszkę, ale jeszcze ujdzie. O. Zaraz wam pokażę. Dziadek kieruje za sterami T dwadzieścia pięć. No jedziemy pomału.
No i pod to okienko.
A nie otwarte okienko!
No jak? I tutaj rurą leci. O. Ojciec zaraz będzie sypywał, ja stąd tam dalej.
A jeszcze Czarek trochę do przodu.
Jeszcze do... Co już? Rura to jest od muchawy, od siana. Tak? Tata tam zwala.
Ja nie mogę się przyzwyczaić.
O, no i leci ziarko. Tak to się odbywa. Ja dalej.
Nie dzwoń do mnie mała. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. No dawaj cię przytulę, nie będziesz stała sama. Pamiętam jak w wakacjach tak słodko wyglądałaś. Wiedziałem, że zatęsknisz, że w końcu to poczujesz. Lecz król latino, innymi dziś baluję. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Może jak cię lubię, jak ty nie odpisujesz nieustannie, mam wrażenie, że ty czasu marnujesz. Ciągle wypytujesz, kiedy ja się z tobą widzę. Droga koleżanko, ja gram dużo wyższej. Nie dzwoń do mnie mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się starałaś. Już więcej nie rób dramy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie baw się już uczuciami. Już więcej nie dzwoń mała, bo na mnie to nie działa. I chociaż bardzo chciałaś, to za mało się Starałeś, już więcej nie ruszamy, nigdy się nie spotkamy. Proszę cię dziewczyno, nie patrz już uczucie mi. Nie do mnie mała.
Mega mnie dziś jara, ta mała dresiara, przy mi serduszka, wkłada na siebie ciuszka. Mega mnie dziś kręci, ta czarna w dresie Fendi, a jak się zrobi ciemno, fiku miku nie jedno. Dresiara, nie jara, tarararara, dresiara, nie jara. Dresiara, nie jara, tarararara, dresiara, nie jara. Tarararara, ta laska to jest ogień, oj dziewczę, tyś gotowa, chciałbym dziś z tobą bardzo, fiku miku się uda. Najpierw przybiję piątkę, potem dam ci buziaka, jak będziesz już gotowa, zapraszam na ha. Mega mnie dziś jara, ta mała dresiara, przy mi serduszka, wkłada na siebie ciuszka. Mega mnie dziś kręci, ta czarna w dresie Fendi, a jak się zrobi ciemno, fiku miku nie jedno. Mega mnie dziś jara, ta mała dresiara, przy mi serduszka, wkłada na siebie ciuszka. Mega mnie dziś kręci, ta czarna w dresie Fendi, a jak się zrobi ciemno, fiku miku nie jedno. Dresiara, nie jara, tarararara, dresiara, nie jara.
Tak właśnie się u nas odbywa. Rzucamy, ja tam odgarniam. No i tak to właśnie idzie u nas. Tamten kawałek ściął, teraz żyto tutaj goli. A wam słomska to powiem, że jest. No trzy życie to leży tutaj. Żyta, ale nie wiem jak z tamtego, bo zwalam, jak widzieliście, odwalam dalej. Eee, słoma też sucha, więc. Jutro pewnie Boguszewiec, bo dzisiaj pewnie to już nie, bo kiedy. Tutaj roboty, ja idę odgarniać. Powiem, że u nas w okolicy to jeszcze nikt nie tną. My pierwsi dopiero. O, tu kiszonka niedługo będziemy brać. Dobra. Idę odwalać, widzimy się potem.
I jedziemy powoli. Już tata tam znalazł. Bo jak widzicie, będziemy zwalać, bo troszkę się głębi chmurzy. Jeszcze dzisiaj będzie prasował. A tamtą przyczepę schowamy, bo jest wilgotniejsza z żyta. Dużo było, słoma była zielona i piętnaście ma. Wam powiem, to trochę poleży, to a jęczmień to jeszcze z półtora tygodnia pewnie. Bo kartofelki tak se rosną. A to nierówno, to gori, mama. Ciężko wam powiem. A coś to popada, bo już coraz gorzej idą chmury, tamtą przyczepę wprowadzamy do stodoły. Jutro się zwali ono, niż tam trochę poleży, to przeschnie. Bardziej odparuje. Ta, bo tutaj kiszonka. No tam.
Ale tam A jak zegarkami wjadzie?
No to wjadziesz.
Co?
No wjadziesz tam. O, jeszcze tyle zostało na przyczepie. I wam pokażę, ile zostało jeszcze tam w garażu. Ojciec mi tu zamknął. Dobra, wyjdę tędy, otworzę, bo zapomniał. No i tyle zostało. Tyle jest zboża. Jutro resztę się tu zwali. O. Mi się wydaje, że sześć ton to, to jest. No wiecie, no na oko to tam wiadomo, plus minus, no. Wiadomo. No to wiadomo, nie ważone, ni przyczepy, ni nic.
Kurde. No, ciężko podeprzeć, powiem. No dobra. Widzimy się potem, bo będzie prasował, to zobaczymy, ile belów jest. No jest tu dziesięć belów. Tam jest trochę doprasował i tam zostawił, bo... No bo już kropi i nie będziemy już dzisiaj prasować. Już jest dziewiąta godzina. Mam nadzieję, że odcinek wam się żniwny taki spodoba. Kombajnu nie mogłem nagrać, bo nie mogłem. Wiecie jak jest. Nie każdy chce swój wizerunek. I kombajn, żeby nagrać, wiatr się zrusza, grzmi. Mam nadzieję, że mnie coś słychać. Że odcinek wam się taki spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się już w dalszych odcinkach. Pa, pa! Do zobaczenia!